W tym odcinku będziemy nagrywać, jak przejeżdżamy przez różne błota duże i szukać jakichś, i będziemy szukać jakichś podjazdów. No to widzimy się zaraz. Kiedy?
Ej, Bartek!
Widzowie, Michał będzie przejeżdżał. No jedź, dawaj, dawaj!
Trzy, cztery! No zapalaj!
Kurde! Dawaj! Żeby nie spadł!
No, kurwa.
Nie! Widzicie, widzicie widzowie? No tak się stało akurat! Tak jest! Musimy go wyciągnąć.
Dawajcie! Ej, hamulec!
Zapalamy. Czekaj, trzymaj hamulec.
Bo mi wrócę twój głos! Benio!
Dobra, robimy dalej.
Benio mi gryzie buta. Benio mi gryzie.
Dawajcie!
Hamuj, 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 hamuj!
Ojej!
Hamuj!
Hamuję! Kurde, widzowie! Miłosz, nie prowokuj go.
Nie, co my teraz to? Cicho, mi buta gryzie!
Miłosz! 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 Dobra, no to widzowie, zawidzimy się zaraz, postaramy się wyciągnąć. Elo. Widzicie widzowie, nie udało nam się go wyciągnąć.
Ja pierniczę!
Nie, kurde!
Ej!
Te hamulce tak puszczają. Miłosz, trzymaj!
Jezu, ja mam kroksy!
Trzymaj te hamulce!
Trzymaj, zapalaj!
Trzymaj, bo pokazuję widzom. Dobra. Widzicie widzowie?
Nie, nie!
To jest właśnie skutki takiego.
Hamuj!
Widzicie widzowie? Tak jest! Tutaj jest mój piesek!
Hamuj, hamuj, hamuj!
Miłosz się wywalił! Mój piesek na niego patrzy!
Hamuj! Jak to hamować? Ale teraz, ale teraz jak ktoś wejdzie i setnym tam wjedzie na bok, to wyciągniemy go.
Ej! Wie...
Ale ej!
Nie, bo tutaj jest ten!
No to musi ktoś wykręcić. Bo musimy tak jakby zrobić, że no chłopie, że ktoś będzie jechał.
Czekaj, spuszczaj go pomału, spuszczamy go pomału!
Nie, to wiedzie, czekaj.
Nie wiedzie!
Ale trzeba mieć plan. Chłopie, trzeba, trzeba wziąć, trzeba...
Widzowie, piszcie, widzowie, piszcie, piszcie w komentarzach, co powinniśmy zrobić, e, gdy zdarzy się coś jeszcze takiego.
Na pewno będziemy tu czekać. Gazuj i na no hamulec przechylamy.
Czekaj.
Kliknij hamulec.
No ale mi to na, mi to na nogę ten!
Hamulec kliknij.
No ale po co wy tak... Powiedzcie mi, po co wy go zapalacie?
Żeby go, żeby go przesunąć tylne koła tu i żeby cofnął.
Nie!
Mikołaj, odsuń się!
Jakby nie było tego korzenia, żeś tu wyjechać.
Odsuń się.
Ale nie, nie rób, nie rób tak.
Benio, rusz dupę!
Amuj! Co?
Benio! No bo to trzeba...
Powinieneś, ej, powinieneś tak na wsteku nie wyjechać przez to?
No to mówię to.
A na steku wyjedzie. Nie ma szans, nie wyjadę.
No to ciągle to mówię, jedzie.
Wyjedziesz.
Nie wyjadę na steku.
Daj, to ja to zrobię. Ja to zrobię.
Ale trzeba do Przodu najpierw, żeby koła tu przechylić, bo tu wpadniesz do rzeki.
No dobra.
No to trzeba go przesunąć tu! No to...
No to gazu mu daj jak zapali. I trzeba go tu.
Ja bym coś.
No mocno, gazu.
No i ja, ja muszę, ja muszę prać.
Kurde, widzowie! Widzicie, jak to jest? Nie próbujcie takich rzeczy! Bo naprawdę może się to źle skończyć. Będziemy brudni po tym bardzo.
Takie są skutki właśnie łysy kapor.
Jedź, jedź, jedź.
No.
Taki skutek jest, jak się uwali.
O kurde, pośmiech kolana.
Widzicie, widzowie?
No to popatrz na mnie!
No. Quadowe świry. Dobra, ja tu na wsteku wycofam.
No, no to cofaj.
Dawaj, no. Nie, ja ci najwyżej będę pchał.
To Michał, Michał, dawaj! A bym się wywalił.
Dopiero Michał nie chciał.
O, mój piesek. Beniu. Dobra, widzowie.
Nienawidzę to.
Dawajcie! Nie zapomnijcie!
Michał jedzie!
Dobra, Michał właśnie próbuje wyjechać. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie, widzowie, o łapce w górę
Ej, no czemu? Ej, nie, nie.
Ja wiem, ja wiem!
i o subskrypcji.
Nie, zostaw, zostaw.
Jeśli chcecie więcej takich top, będziemy szukać większych bagien, może i błot, podjazdów może jakieś, nie?
Nie, ja wiem!
No i oczywiście każdy z nas będzie wjeżdżał w to. Nie ma kładowego świra, który się nie topi. Jeszcze to Miłosz nie ma tego kłada.
Myślę, że...
Zepsuł się, no! Ej, weź przesuń Benia.
Zaniosę się.
Kurde, a na... No to... Nie, Michał, daj, ja to zrobię. Ja wiem jak!
No do przodu trzeba podjechać!
O, kurwa. Daj z tyłu.
No właśnie! No chyba ciebie nie!
Jak się kurwa bije.
Michał!
No, dawaj.
Widzowie!
Dawaj, teraz to sam
Pojechał! Nie przejechał!
Nie, pchamy tego kłada, wy, wyciągamy!
Nie, ja mówię.
Tyłem! Tyłem go wyciągamy! Michał, ty na wsteku, a ja przodem.
No ty dawaj linę.
Tak!
Ale po co linę wystarczy pchać?
Tak, żebyśmy byli bardziej uwaleni!
Kurwa, stary się tam układa i, i do, do, do tyłu jedź.
Dobra, odsuń się, odsuń. A jest na wsteku?
Kurwa, typy. Typy się kurwa błota boją.
Jest na wsteku? Jest! No! Właśnie, kurwa. Dobra, dawaj linę!
No Michał ma linę!
No tak! To niech daje! Dobra, widzowie. Odpalamy frykę. Próbujemy coś zdziałać. Raczej powinno się udać! A jak nie, to jakoś go musimy rękami wyciągnąć. No! A gdzie go zaczepimy?
Ty, bo ty nie masz...
Pierdziele.
Dobra, Michał. To nie, nie jeździsz? Czemu? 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 A wiesz, że to się nagrywa? Widzowie, próbujemy.
Próbujemy wyciągnąć Michałowego kłada Bartkowym. No, zobaczmy. Jest! Wyszedł!
Wyszedł!
Wyszedł z nory nasz dzik! Jest! Uwaga, teraz Miłosz jedzie! Przed chwilą Barty jechał. Kurde! Owalił mnie całego. Teraz Barty jedzie! O! Jedzie! A tu mamy Michała. Jadą! Jadą, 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 świry, jadą! Jedzie! Wszyscy brudni, ja też! Cali brudni jesteśmy. Tak się nazywa! Tak jeżdżą quadowe świry! Tylko po błocie! Dawaj, Michał! Teraz twoja kolej! Uwaga, teraz Michał jedzie! W błoto! Jedzie, jedzie. I Bartek! Kurde.
Teraz przejeżdża Mikołaj.
Teraz znowu Miłosz jedzie. Po błocie. Moje... Na łeb mi błotem popryskał. Super. Jedzie Barty.
Teraz przejeżdża Mikołaj kolejny raz. Teraz, przeje teraz przejeżdża Bartek.
My teraz podłożymy jakiegoś patyka i będziemy próbowali przez niego przejechać. No i... Co robimy tak? To będzie ciężkie. No daj, ja będę kamerował, a ty, a ty ten.
Ja mam kurtę.
Dawaj, Michu! O, bo ty kasku nie masz. Nie widać. Nie.
Dawaj, Miki! Dawaj! Dawaj, Barty!
Nie wiem, czy to się uda, widzowie.
Uda ci się na pewno! Na luzie! No, dawaj, Miki.
O kurde.
Dawaj, dasz radę! Nie buksuj! Barty.
Ej, chodź tu. Chodź. Pokaż mi to. Tutaj. To mi widzowie prawie sięga potąd, nie?
Zobaczcie. Patrzcie, widzowie, jakie tu, jak tu jest dużo wody. Patrzcie, patrzcie.
O! Jak uważacie, że przejadę, to zostawcie lajka i suba, a jak nie przejadę, to zostawcie tylko lajka. A jak ja przejadę, to zostawiacie komentarz. Nie wiem, ale się udało.
No czyli co, widzowie, musicie zostawić suba i lajka, nie tylko lajka.
Patrzcie, widzowie, jak Bartek utknął. Bartek, powiedz, jak ty to zrobiłeś.
Bo chciałem zakręcić bączka, nie? I mi nie to było. Bo specjalnie trochę nie było. Bo chciałem zobaczyć, czy wyjadę, ale jak się okazuje, że jednak nie. Dobra, widzowie, jak teraz wyjadę, to próbujemy naszymi kładami na dwa tylne koła. Musicie, musi się to udać.
Bo jak nie? To mi się nie udało. No ale próbujemy. Będziemy. Okej, widzowie, jak obiecałem, że będziemy próbować na dwa koła, jak tak nie może wyjechać, no to spróbujemy tym kładem, tamtym kładem i tym kładem. Spróbujemy się podnieść na dwa tylne koła, jeśli się nam to nie uda, to nie wiem. Dobra,
To wymyślacie, wymyślacie dla nas jakieś kary w komentarzu.
to piszcie jakieś kary w komentarzu, tak? Że musimy coś zrobić na kładzie. Dobra, to zacznie Mikołaj na dwa koła. Musisz zrobić te dwa koła, bo no daj mi się nawrócić, sami to nie wjadę.
Teraz Mikołaj robi na dwa koła.
Teraz widzowie! Widzowie, gdzieś się tyle podniosło? To tyle. Dobra, teraz spróbujemy moim kładem. To będzie ciężkie, bo ja jeszcze jakby próbowałem, ale mi nie wychodziło, więc może mi się uda. Dobra, idź tam.
Dobra, idziemy widzowie. Teraz będziemy patrzeć, jak Bartek robi na dwa koła. Możliwe, że mu się uda, ale nie jestem, nie jestem pewny. Jeszcze na razie widzicie Mikołaja. Mikołaj robi dziwne odgłosy. O, postawił na dwa koła, udało mu się. Dobra, teraz jedzie Barty i próbuje na, zrobić na dwa koła. I raz mu się to udało, ale to... No, możecie mu powiedzieć, że troszeczkę, jak, jak waszym zdaniem postawił troszeczkę, to napiszcie w komentarzach.
To mi się nie udało!
Teraz przejeżdża Barty moim kładem. Wyjechał na lajciku.
Próbujemy!
Dobra, dawaj. Nie ma szans moim, no. Teraz Mikołaj przejeżdża przez błoto. No, zniosło to trochę, ale dał radę.
My teraz... Widzowie! I już na dzisiaj koniec nagrywania.
Gdzie to stanąłeś?
I idziemy na rok.